Czy wstrzemięźliwość podnosi testosteron? Co naprawdę mówi nauka? Dzień dobry, tu doktor Adam Lewandowski, urolog. Dziś wyjaśnię, co wiemy o wpływie braku ejakulacji na testosteron, mięśnie, nastrój i jakość nasienia. Bez mitów, spokojnie, rzeczowo. Skąd wzięło się plus sto czterdzieści pięć procent po siedmiu dniach? Często słyszymy, że po siedmiu dniach bez ejakulacji testosteron rośnie nawet o sto czterdzieści pięć procent. Rzeczywiście w dwa tysiące drugim roku ukazało się małe badanie, dwadzieścia osiem mężczyzn, które taki wzrost opisało. Brzmi spektakularnie, ale próba była bardzo niewielka. Wzrost nie przełożył się na realny efekt kliniczny. To był wynik laboratoryjny, bez potwierdzonej korzyści dla zdrowia czy siły. Inne prace pokazywały, że po dwudziestu pierwszych dniach abstynencji rośnie poziom wyjściowy, tak zwany basal testosteronu. To jednak również wyniki ograniczone i zmienne. Wniosek praktyczny. Pojedyncze pomiary mogą się wahać. Na testosteron wpływa sen, stres, masa ciała, ruch, leki i pora dnia, rano bywa najwyższy. Sama abstynencja nie jest cudowną pigułką, a co z przyjemnością, napięciem i prostatą. Masturbacja i orgazm są naturalne i mogą zmniejszać napięcie w obrębie dna miednicy. Bywają łączone, w badaniach populacyjnych, z niższym ryzykiem raka prostaty. To asocjacja, nie twardy dowód przyczynowy. Atrakcyjność, kontakty społeczne i hormony są ciekawe, ale ograniczone badania. Sama rozmowa heteroseksualnych mężczyzn z kobietami wiązała się z krótkotrwałym wzrostem testosteronu. U kobiet ekspozycja na atrakcyjnego aktora podnosiła testosteron, a na mniej atrakcyjnego nie. To pokazuje, że kontekst społeczny może chwilowo zmieniać hormony. Nie dowodzi jednak, że wstrzemięźliwość czyni nas bardziej atrakcyjnymi. Seks, a wydolność i siła. Mit. Seks przed zawodami obniża formę. Metaanaliza z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wykazała, że aktywność seksualna trzydzieści minut do dwudziestu czterech godzin przed wysiłkiem nie pogarsza wydolności tlenowej, siły ani mocy. Ważniejsze są sen, alkohol i inne używki. Ciekawostka z warunków życia. W badaniu prowadzonym w klubie nocnym u mężczyzn notowano trzydzieści sześć procent wzrost ślinowego testosteronu po wizycie. Większy u tych, którzy uprawiali seks, niż tylko oglądali show.
To jednak małe, specyficzne badanie traktujemy jako ciekawostkę. Masturbacja a hormony. W maleńkiej próbie ośmiu młodych sportowców po masturbacji notowano wyższą wolną, a nie całkowitą testosteronemię bez istotnych zmian innych hormonów. Znów za mało, by wyciągać praktyczne wnioski. Co dzieje się po dwudziestu pierwszych dniach abstynencji? W badaniu z ciągłym monitorowaniem hormonów. Orgazm sam w sobie nie zmieniał trwale testosteronu. Po dwudziestu pierwszych dniach abstynencji poziom wyjściowy testosteronu był nieco wyższy. Tętno i ciśnienie bez różnic. Satysfakcja seksualna po okresie abstynencji była większa, co wielu z Państwa potwierdza w doświadczeniu. Zdrowie psychiczne. Czy można zwariować od masturbacji? Nie ma dowodu, że częstość orgazmów ma prostą zależność z chorobami psychicznymi. Natomiast ważne są napięcia moralne, religijne i presja otoczenia mogą zwiększać lęk i poczucie winy. Nadmierna masturbacja lub problematyczne korzystanie z pornografii, jeśli dezorganizuje dzień, to sygnał, by poszukać pomocy. Seksuolog, psycholog. Model zwierzęcy. U samców szczurów ejakulacja miała działanie przeciwdepresyjne i zwiększała wrażliwość na małe dawki antydepresantu. To ciekawa wskazówka fizjologiczna, ale nie dowód dla ludzi. Czy wstrzemięźliwość szkodzi? W niektórych badaniach obserwacyjnych rzadsza ejakulacja wiązała się z wyższym ryzykiem raka prostaty. To korelacja, nie przyczyna. Popularne blue balls, uczucie ciężkości, dyskomfortu jąder po podnieceniu bez wytrysku, nie są formalną jednostką chorobową, ale takie dolegliwości się zdarzają i zwykle ustępują samoistnie. A co z nasieniem, gdy nic nie wychodzi? Spokojnie, jądra nie wybuchają. Plemniki, które nie są ejakulowane, obumierają i ulegają wchłonięciu. W praktyce przy zleceniu seminogramu, badania nasienia, rekomenduje się zwykle OK, pięć dni abstynencji. Dlaczego? Pięć dni, większa objętość i liczba plemników, ale niekoniecznie lepsze nasienie. Dłuższa abstynencja sprzyja starzeniu plemników, stresowi oksydacyjnemu i fragmentacji D N A. W analizie dwadzieścia trzy tysiące próbek u mężczyzn leczących niepłodność dłuższa abstynencja częściej pogarszała parametry, zwłaszcza gdy już na starcie były słabsze.
Organizm ma też zawór bezpieczeństwa. Polucje nocne mogą wystąpić w każdym wieku, częściej przy dłuższej wstrzemięźliwości. Jak to wszystko poukładać praktycznie? Nie przeceniamy pojedynczych wyników badań. Wahania testosteronu są fizjologiczne. Abstynencja może być wyborem osobistym, moralnym, religijnym. Jest w porządku, byle była spójna z państwa wartościami i nie wynikała z kompulsji czy lęku. Regularna aktywność seksualna z partnerką, partnerem lub w formie masturbacji jest naturalna i może mieć korzyści. Redukcja napięcia, lepsze samopoczucie, możliwe korzyści dla prostaty. Dla jakości nasienia umiarkowana abstynencja, ok, dwa pięć dni, bywa optymalna. Dłuższe przerwy nie zawsze pomagają. Dla wydolności fizycznej ważniejsze są sen, nawodnienie, brak alkoholu niż sama aktywność seksualna w przeddzień wysiłku. Gdy pojawiają się ból jąder, przewlekły dyskomfort, zaburzenia erekcji, wytrysku lub obawy o prostatę, proszę zgłosić się do urologa. Podsumowując, sama wstrzemięźliwość nie jest cudowną metodą na podkręcenie testosteronu, przyrost mięśni czy atrakcyjność. Może natomiast krótkotrwale zmieniać pewne parametry i, u niektórych, zwiększać subiektywną satysfakcję po przerwie. Najlepsze, co możemy zrobić dla hormonów i zdrowia seksualnego po pięćdziesiątym piątym roku życia, to sen, ruch, normalizacja masy ciała, leczenie chorób przewlekłych, ograniczenie alkoholu oraz otwarta rozmowa o sprawach intymnych. Jestem doktor Adam Lewandowski. Jeśli zauważa pan, pani objawy, które niepokoją, zapraszam na konsultację. Ten materiał ma charakter edukacyjny i nie zastępuje wizyty lekarskiej.